W tym filmie przedstawię aparat do leczenia bezdechu sennego AirSense dziesięć AutoSet. Jest to aparat australijskiej firmy ResMed. Aparat przychodzi do nas w takiej eleganckiej torbie, w której znajdziemy standardową rurę silikonową Slimline oraz kolanko do jej podłączenia, sam aparat AirSense dziesięć AutoSet, zasilacz oraz kabel zasilający. Dodatkowo w torbie znajduje się certyfikat dla linii lotniczych, który poświadcza, że jest to urządzenie medyczne i może być używane na pokładzie samolotu, oraz instrukcja w języku polskim. Dodatkowo w torbie znajdują się dwa dodatkowe filtry. Do aparatu można dokupić nawilżacz oraz rurę podgrzewaną, które zwiększają komfort terapii. Z tej strony aparatu znajduje się miejsce na nawilżacz. Teraz włożona tu była zaślepka, która umożliwia używanie aparatu bez nawilżacza. Nawilżacz sprawia, że powietrze, które podaje aparat, nie jest takie suche, przez co nie podrażnia naszych górnych dróg oddechowych oraz ust. Nawilżacz otwieramy w taki sposób. Nalewamy do zaznaczonego poziomu wody zimnej przygotowanej lub destylowanej. Następnie zamykamy i na płaskiej powierzchni wsuwamy do aparatu. Rura podgrzewana sprawia, że woda w powietrzu nie skrapla się w niej i przez co nie mamy takiego uczucia, jakbyśmy mieli wodę w ustach. Podłączenie rury jest bardzo proste. Znajdujemy konektor i zarównujemy go z biurką. Aby wyjąć rurę, naciskamy ją z obu stron i wyciągamy. Teraz podłączę aparat i pokażę, do jakich ustawień ma dostęp użytkownicy.
W ikonce Moje opcje możemy zmienić czas narastania, czyli czas, po którym aparat przełączy się z minimalnego ciśnienia do zasypiania na ciśnienie terapeutyczne do leczenia bezdechu. Ten aparat ma taką funkcję, że automatycznie wykrywa, kiedy my zaśniemy, dlatego teraz pokazuję auto. Jeśli to ustawienie nam nie pasuje, wolimy, żeby włączał się po określonym czasie, możemy zmienić na przykład na czterdzieści pięć minut, pół godziny lub nawet krócej. Najlepiej zostawić jest na auto. Niżej znajdziemy poziom wilgotności nawilżacza. Nawilżacz możemy zupełnie wyłączyć. cztery jest ustawieniem średnim, najwyższym osiem. Standardowo zostawiamy na ustawieniu cztery. Niżej znajdziemy typ maski. Możemy mieć maskę nosową, pełnotwarzową lub wkładki. Możemy też włączyć w aparacie tryb ustawienia maski, dopasowania. Wtedy zakładamy maskę, podłączamy się do aparatu, naciskamy ten guzik i aparat zacznie dmuchać, żeby sprawdzić, czy maska jest szczelna. Teraz pokazuję złą buźkę, to oznacza, że maska byłaby nieszczelna. Dalej mamy funkcję uruchomienia nagrzewania nawilżacza. Nawilżacz możemy nagrzać jeszcze przed tym, jak włączymy aparat. I to wszystko, co musimy wiedzieć. Aby wyjść z ustawień, naciskamy domek. Niżej znajdziemy raport snu, który pokazuje nam, ile godzin spaliśmy, jaka była szczelność maski, w jakim stanie jest nawilżacz i ile łącznie godzin używaliśmy aparatu. To wszystko. Dziękuję bardzo.